Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak usuwam te kolorowe takie odbicia w okularach. A więc tak, tworzę nową warstwę, zmieniam jej tryb na kolor, przechodzę do pędzelka, krycie sobie ustawiam mniej więcej gdzieś na czterdzieści procent, przybliżę sobie teraz tutaj. No i w tym momencie, jeśli ja jestem tutaj na, na pędzlu i będę klikać Alt na klawiaturze, to Photoshop przechodzi mi tutaj w funkcję pipetki i jeśli ja teraz myszką sobie będę yy, klikać na dane miejsce na, na zdjęciu, no to będzie pobierać kolor. W ten sposób. Znowu Alt. Ja mogę sobie teraz pobierać i w tym miejscu tutaj ten kolor mi się pojawia. Pobiorę więc sobie teraz taki kolor skóry, którym będę właśnie zamalowywać te zielone odbicia. W miarę możliwości pobieram ten kolor jak najczęściej, tak żeby właśnie stworzyło mi się tutaj naturalne, naturalne takie przejście kolorystyczne. To sobie tutaj na razie zamaluję, ale ja później to pewnie usunę za pomocą łatki. Tutaj w tym miejscu widzę, że ten kolor jest taki mało nasycony, więc ja sobie pobiorę troszeczkę stąd. Ok, ta część tutaj jest już naprawiona. Teraz zajmę się rzęsami. Nie mam za bardzo skąd pobrać koloru rzęs, bo niestety całe tutaj, jak na jednym i tak na drugim oku, są pokryte tą zielenią. Zobaczę może tutaj gdzieś. No, ewentualnie mogłabym, też no, cały czas jest ten odcień zielony, ale spróbuję sobie troszeczkę skorygować to. Myślę, że nawet ten kolor jest w porządku. Tym samym kolorem przejadę tutaj na tym oku.
Ale żeby właśnie to oko wyglądało troszeczkę bardziej naturalnie, to ja sobie jeszcze pobiorę może stąd i troszeczkę sobie pomaluję po tych rzęsach. Tutaj w tym miejscu widzę, że jest tak um, nasycenie bardzo spadło, więc znajdę sobie taki kolor, który nada mi trochę teraz tutaj tego nasycenia. Bo dzięki temu właśnie, że jesteśmy na tej, na tym trybie kolor, to ja mogę sobie teraz malować na całym tym zdjęciu i jak widzimy, struktura zostaje cały czas ta sama, faktura, tylko zmienia mi się kolor i nasycenie. I jasność też zostaje taka sama. Teraz tutaj będę poprawiać białka. Oczywiście one też są tutaj z tym zielonym zafarbem, więc ja sobie pobiorę tutaj stąd, ale zejdę sobie z nasyceniem. Drugie oko. Poprawię sobie tutaj troszeczkę, bo za bardzo wyszłam. I tutaj. Tutaj jeszcze mi się pojawia jakiś zielony kolor, więc też sobie jeszcze troszeczkę tu skoryguję. No i teraz właśnie tęczówki. Ciężko jest określić, jaki tutaj ta dziewczyna miała tak naprawdę kolor. No, śmiem twierdzić, że mógł to być, <laughs> mogłyby być te oczy brązowe, takie może piwne. Więc ja sobie teraz na razie je skoryguję tak, żeby pozbyć się tej zieleni. Pobiorę sobie może o, tutaj stąd. Ale dodam teraz właśnie poprzez taki kolor troszeczkę i nasycenia. Tutaj w tym miejscu widzę, że jeszcze się coś zielonego odbija. Ok. Tak wygląda moja warstwa. Przed i po. Ja sobie teraz usunę tutaj te niepotrzebne tak naprawdę odblaski. Zaznaczę więc te dwie warstwy. kontrol J i scalam. Przejdę sobie do wkładki i spróbuję się teraz tego pozbyć.
Ok, ja tego nie będę teraz tak jakoś idealnie korygować. Chciałam Wam tylko właśnie na szybko pokazać, jak pozbyć się tego koloru. Myślę więc, że w przypadku takiego zdjęcia do albumu retusz taki właśnie jak tutaj przedstawiam byłby wystarczający. Tyle na dzisiaj. Pa, pa.